Ja witam bardzo serdecznie w drugim odcinku u mnie z Payday 1. Jest ze mną Extermi,
Hi.
Darkman i Cheater Kalmar.
Witam.
Dzień dobry.
Dobra, startujemy.
Nie.
Pewnie.
No tylko na ciebie czekamy.
Nie, jeszcze na Kalmara.
Nie.
Nie?
Skądże?
Tak. Mam wszystko udokumentowane na filmie.
Nie. Co ty?
Czek.
I tak będą prawa autorskie ci go usuną, w sensie, że...
Za co?
Nie wiem, no, za prawa autorskie.
Kurwa, prawo autorskie. Wiesz, co ostatnio się dowiedziałem? Bardzo niemiłą rzecz, że muszę zapłacić łącznie na studniówkę. Słuchałeś tego, co mówiłem przed chwilą?
Nie, bo mi tato jeszcze do pokoju strażnik.
Łącznie na studniówkę będę musiał zapłacić 600 zł za X-owi za muzykę, a mam zespół, który będzie grał na muzykę.
Oko. Ej, uważajcie na kamery wszelkiej maści.
Ale kamerę można rozwalać chyba.
Tak, tutaj można bez problemu.
Nie sprawdzają ich? A kamera od razu ci wykrywa?
Nie wiem, na jakiej to zasadzie działa.
No ja też właśnie nie wiem.
A jak jest z ludźmi?
Rozwaliłem jedną kamerę.
Okay.
I jest gościu. Mów mi, czy ktoś idzie. Fuck!
GG.
No i teraz ECM Rush.
Dobra.
Serio, od razu cię zauważają i masz jolo.
No to wygląda.
No to nie, w tym do dwójce to poprawili.
No, tak trochę.
Dobra, no to idziemy, bo 240 sekund na każdą maszynkę.
Seriously?
No.
No.
O, ludzie.
No, fajnie.
<laughs> Ale przynajmniej padają na jednego hita. Ciekawe, czy zabijając gościa też jest alarm.
Nie wiem, sprawdźmy.
Nie wiem. Oj, ale w ogóle teraz jesteśmy zupełnie inaczej ubrani.
No.
Bo przedtem byliśmy w garniaki ubrani, a teraz jesteśmy w taki serio strój. Jakby na cicho.
To do bojowy. Pokaż no się.
Słyszałem windę.
Ja też.
Też słyszałem. 15 tysięcy razy.
Doszła mi.
Pokaż no się teraz, jak to wyglądasz.
Fajnie, winda się otworzyła, ale nic nie.
Termin.
A mogę przejść przez te lasery?
Tak.
Nie, tylko umrzesz.
Bo inaczej to nie
Oj, chyba nie umarł. Czego dobić?
No. Nie, kurwa. Pokaż się, Darkman.
Co?
Pokaż się mostach.
No dobra, jesteś czarny.
Nie uciekaj.
Tak, ja wiem. Staram się być tak jak w rzeczywistości.
<laughs> Ja mogę potwierdzić.
Ja niestety nie.
Kurwa, włosy mnie denerwują.
A Dark Man, jedziesz na Tsuru?
Tak, pewnie.
On mnie namówił, tak jakby.
A? Czy na pewno nie jadę?
<laughs> Nikt cię nie zmusza.
No, dokładnie.
Gimbusie.
To jesteś Gimbus.
Jedynym gimbusem na sali jest Barmar.
No właśnie.
Ale oficjalnie Gimbusem.
No.
<laughs> Nieoficjalnym ty jesteś tylko.
No.
<laughs>
On przynajmniej się przyznaje do tego, że jest Gimbazy.
Ej, no ale panowie, pilnujcie tych tabletów.
Gimbusy.
Jakich tabletów? Skrzyneczek?
Tak. Do tablet.
O, skrzynek tabletów.
My tablety tam wkładamy.
Jestem na dachu.
Przyzwyczajony jestem, że w Paydayu dwójce jak nie się myszy, to ci trochę przybliża.
Perek. A to pewnie też go mieć jest w techniku.
Nie wiem.
Normalnie, twój całą.
Dobra, tutaj jest jeszcze półtorej minuty.
Czekaj, ty oglądasz anime? Darkman.
Czasem, jak mi się nudzi.
Aha. Ty jest zwykła lama.
No, nie każdy spędza przy anime dnie i noce. Głównie noce.
My wife.
A, jolo, jolo.
Przepraszam bardzo, co ty do kurwy nędzy robisz na dachu?
Leżę. A, pomyliłem schody. A tak to co?
Dobra, dobra.
Czekaj, spróbuję zlecieć jakoś.
Nie z latu już jestem na dachu. Pod żadnym pozorem nie ważcie mi się strzelać w okno.
Nie zdążysz, koniec.
No. Kurde, nie umiałem cię przestać.
Nie, właśnie ktoś strzela, ale nie mogłem wskoczyć na to.
Mhm.
Dobra, dobra.
Tablet nam wyłączyli, rebootuję.
Spoko.
Nawet dwa.
Ale coś czuję, że zaraz oberwę kulkę w plecy.
Nawet trzy tablety.
Ała! Jedna kulka.
Jestem tu.
Dziękuję.
Ja pier...
Restartuję drugi.
Ej, ej.
Ja trzeci.
O, to jest najlepsze.
Zrobiony.
To jest sobie tu prójesz jedną, prójesz drugą.
40 sekund na tym.
No, moje 30. Niecałe nawet. Bo 14.
Boże, Knup, już miałem w ciebie strzelać.
Mogłeś strzelić. Może by zginął.
Tutaj dwie. Jedna. Zero.
Go.
Tutaj skończyło.
4, 3, 2, 1.
Padłem?
Zrobione.
Ej lol, w ogóle Knup, jak ty masz latarkę?
Nie wiem. Padłem!
Może masz i ty.
Ale...
Dobra, ale jakbyś nie zauważył, ludzie stoją obok ciebie, idioto mały.
Ekstermi.
Ale ty też masz latarkę.
Lol?
No, ty też masz latarkę.
Jaki bullshit!
Ja jej nie widzę normalnie.
To obydwaj macie latarkę.
Ja też.
Nawet ten ma.
Kalmar. 3. Okej, skończone.
Nawet Warmar ma. Ratujcie Warmara.
Mocy.
Ile ci zostało, Kalmar?
15.
Idź, idź. O, taser.
Proszę.
Podnoszę.
Au, taser!
Dobra, podnoszę.
Ja się wycofaj, no, bo tracisz HP.
Taser!
Za nim jest.
Wmarkowałem go. Dałeś ten kod?
Tak.
Advanced level, jej.
Serio?
Tyle wygrać.
No. Zajebiście, że z levelem dostajesz wszystko. Spróbuj sobie zrobić taki Hotline Miami na tym ustawieniach na The Twitchu. Pro Job. Od na przykład piątej infamii całe.
Gdzie jest Warmar?
Za tobą.
Tutaj. Tu. Tu. Tu.
Patrzcie, gdzie się schowam.
Ej, panowie policjanci się spuszczają.
A, nie!
Jak się spuścić, żeby nie wpaść, tak?
Jep.
On wpadł.
<laughs>
<laughs>
Ała.
Wybijmy to może trochę.
Ała, ała, ała.
Nie wiem, po co to robimy, ale...
Tam jest napisane ile czasu, czy nie?
Nie możemy. Gdzie?
Już osłaniaj mnie. Entry code jedynie.
Enter the codes, plans, sneak and access the alarm boxes. To nam się nie udało. O.
Zostawcie, może się przyda.
Dobra, i tak już się odradza.
Change of plan. Get the GFO. CFO.
Ekran mi się włączył.
Ale co, gdzie, jak, skąd mamy to niby?
Jakiś telefon.
Zgadnąć.
Zgaduję. 6969. Nie działa.
6, 6, 6, 6.
5, 2, 5, 2, 2. Nie.
8, 3, 7, 2.
2, 3, 1, 1.
1, 2, 3, 4.
7, 5, 2, 7.
0, 0, 0, 0.
Strzelam, że teraz musimy iść na dach.
No pewnie.
Ała.
Nie strzelaj w dach, tylko idź na dach.
Ała, ała, ała! Czemu mi nikt nie powiedział, że tutaj są wrogowie?
Tutaj są wrogowie.
Tam są wrogowie.
Stawiam, że tam są wrogowie.
Uważaj, tam mogą być wrogowie.
Dzięki za cenne info.
Kurde.
Mr. Objectivius.
Koker! Okej. Low ammo.
Ej, za tobą!
Okej.
Kloker.
Oła. Butem mi wjechał.
Podnieś go.
Podnoszę go.
Ej no urde jego mać. Skończyła mi się amunicja.
A, to był cywil. A to dlatego tak spokojnie stał.
No. Ale lepiej zabić, tak dla pewności. Wiesz.
Tak.
Tak.
Tak po polaczkowemu.
Rozumiem.
Najpierw strzelaj, potem pytaj.
Dokładnie.
Ej, widzicie tam? Jakby wam to określić? Gdzie mamy biec, czy nie?
Nie.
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 Jest podświetlona postać.
Ale to do trade'u.
Aha, no widzę. Do tego.
Nie. Ta? O kurwa. Czemu mi nikt nie powiedział, że tutaj jest winda? Kurwa, na dół.
To jest winda.
Leżę.
Brawo! Mamo debil. Podniesiesz go w armor?
Nie.
Ja mam tutaj mniej więcej czyszczę.
Jestem. Czyść bardziej, bo dostaję w dupę. Okej.
Załamo.
Leżę.
Podnoszę.
Podnoszę.
Nie, ja podnoszę.
Ponią trochę.
Będę pierwszy. Masz.
Zaraz kalmarek umrze.
Ja nie umrę.
Idę rozstawić ammo przed wejściem do sejfu.
Co?
Rozstawiłem ammo przed wejściem do sejfu.
A umarłem.
Okej, mam.
Podnoszę. Ej, Warmar!
Kurde, nie mogę się przyzwyczaić, że w Polsce nie ma
Przy oknie!
A!
Warmar, okno!
zmiany.
Gdzie okno? Jak okno?
Tamto okno!
Nie widzę jakie okno. Ja przeładowałem. Przepraszam bardzo, Magdą ma tylko 6 kolegów w bębenku.
Tutaj jest apteczka, jakby ktoś chciał.
A może jego potrzeba? Idź, no, idź tam. Kurwa gościu.
Kurwa. Ła, zaraz umrę.
Tutaj jest apteczka, jak chcesz.
Teraz mamy iść jakoś na górę.
U mnie... Nie.
Chodźcie do mnie.
Gdzie ty jesteś?
Widzisz gościa, który prawie nie potrafi biegnąć?
Tak.
Zapierdalaj! No. Idź, bo ci strzelę w dupę.
Mu.
Posrał się aż z strachu.
Za wariat.
O, co oni mi robią?
O, ile ludzi.
Kurwa mać! Znowu! Serio?
A, super.
Dobra, leżę. Bo nawet nie ma sensu mnie podnosić.
Go, go, go.
Mówiłem, że tam jest apteczka.
Gdzie?
No koło tego, amunicji.
W sejfie.
Boże, postawiłeś tą apteczkę, jak ja już sobie poszedłem.
A, proszę cię, nie.
Idź, kurwa, bo cię zabiję.
Nie wytrzymam. Dam radę, dam radę, dam radę.
W ostatniej sekundzie mnie podniosłeś. Dzięki, bajo. Kurwa. Przydałoby się teraz odpłacić, no nie?
Nie.
Nie.
Nie ginie.
Graj po porażkowemu.
Nie, ja też tak.
I spierdalaj.
Dobra.
O, ile policji. Aż dwóch.
Zdychaj, gnoju.
O, koniec amunicji szukanie.
Gdzie są moje rękawiczki? Gdzie są moje mody?
A nie są moje mody.
Nie chodzi tu o city.
Nie chodzi mi o cheaty.
Czy tego... Gdzie jest ten helikopter?
Nie wiem, ale tu prują do mnie.
Wyląduj na nim, wyląduj na nim, wyląduj na nim, wyląduj na nim.
Nie mówcie, że uciekamy.
Nie. Ty, jaki wyćwiczony! Potrafi się podciągnąć tak.
Ty, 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 ty.
I kulka na do widzenia.
Ahaha.
On ode mnie dostał 5 kul w dupę. Naprawdę, nie chciał iść.
You made it. Jej, level.
No ja też mam level.
Wow.
Dostałem toolkita. Moje drille teraz pracują szybciej.
Trzeba wygrać.
Gdzie jest ta brama? Tam.
Tam.
Wait, wait for Bane.
Bane, zrusz dupala.
Po raz pierwszy się muszę z tobą w tym zgodzić.
Chodzi kar.
Nie mam przejść.
O, nie mamy cywili już.
O. Smutne.
Idę no. Nie, gdzie moja szyba?
Apteczka uleczyć się czy nie? Nie, bo dostałem level przecież.
No właśnie.
No, kolejny cywil! A nie, to nie był cywil.
To był cywil.
Jak ty już AK.
Potrzeba bo... Ja chcę granaty.
Ej, ale fajne jest to, że...
To...
Ej, ale czekaj, jak odblokowywujesz na przykład, to masz wszystko ciągle, czy...
Nie.
Konkretnie...
Wybijasz sobie.
Aha. No to takie trochę z jednej strony dziwne, że możesz mieć wszystko, ale nie możesz mieć wszystkiego naraz. No takie...
No ale chłopie, na piątym infemie jakby to było, byłbyś niepokonany na przykład. Miałbyś wszystko, tak jak Kalmar na cheatach.
No właśnie.
No i co z tego?
O, też. No to troszkę tak, no ni chuja. Ła, ej, weźcie mnie usunięcie.
O, i tak. Au, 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 au.
Ale na przykład w Payday 2 mogłeś mieć i jedno i... Mogłeś mieć mieszankę różnych tych.
No właśnie.
O, otwarło się.
Tyle wygrać.
And open! A tam buldożer.
Jebać to, wolę być tam.
Wszystko kradniemy.
Wszystko.
Czekajcie. Używajcie rączki, jest chyba szybsza.
Level!
Rączki z... Jak to się nazywa?
No, bo rączka niszczy od razu. Wszystko mamy?
Chyba.
A tak.
Ale rączki pistoletu chłopie, jest szybszy.
O, Uzi odblokowałem.
Escape. No shit! No nie, na dach.
Czekajcie. Mało ammo. Ja już biegnę! Idę przodem! O fuck. No to dobrze.
Brawo.
Buldo tu stoi.
No to po co żeś poleciał na pałę? Ja wiem, że lubisz, ale bez jaj. What?
Dobra, chodź. Jeszcze czysto u mnie. Ej, 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 2, 2.
Umrę. Zdechnę.
Podniosę cię.
Spierdalam.
Nie wiem, gdzie biegnę. Tutaj są schody.
Na górę.
Moje HP jest gigantyczne.
Schody.
Knup. Kurwa tarcza.
No.
Gdzie jest ten escape?
Tam.
Gdzie? On mi zniknął.
Mi też. Szczegóły, szczegóły.
Zestrzelili nam helikopter. Nie!
Szukajcie pomarańczowego punktu.
Ała? Taki pan o nazwie Snajper jest niemiły, bo bije mocno.
O.
Gdzie? Jaja se szmato robisz?
To.
Matka cię nie kocha?
W dupę cię robili?
Robimy jolo?
Nie przeskoczysz tędy.
Ja nie przeszkodzę.
Mogliśmy się tam bronić.
Dzień dobry. Już jestem.
A, shit, ale jestem na escape'ie.
Czy jeżeli tam doskoczę, to przeżyjemy?
Pomagam.
Tak.
YOLO! Żyję!
Szybko, szybko. On się na tym głupim.
Jej.
Wygrana.
Zabiłem tylko dwóch cywili. Ile kary?
0.
Ja jednego.
70 kary.
Podwójny level. Nie.
A mi brakuje 29 do levela.
Najwięcej razy <laughs> tknął.
<laughs>
O.
PESEL WDK.
Najlepsza celność w mastach.
Co ci ksiądz robi, a nie? Dobra, dziękujemy za uwagę. Trzymajcie się na razie.
Opa.
Bajo.
Ojo.